Dobrze? Witam serdecznie, nazywam się Włodzimierz Kobylarz, wraz z moją żoną Agnieszką prowadzimy pierwszy w Bydgoszczy Barber Shop oraz salon fryzjerski Bellus. Zapraszamy na wydarzenie Zlot Brodaczy, które odbędzie się 13 czerwca na Starym Rynku w Bydgoszczy. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy. Proszę na chwilę przyjdź do mnie.
Sadystka, terrorystka.
Marta, chodź na chwilę. Po co? Masz stanąć koło mnie.
Co znowu wymyślacie?
No. Nic.
To czekam na Sandrę jeszcze, nie?
I masz stać i nic nie...
Stać i się uśmiechać.
Tylko się śmiać, a Włodek będzie mówił.
Tylko nie robić pozy fitnesskiej jak tutaj. Jest normalnie, to jest taka poza jak na fitness.
Nie wierzę!
Nie skoro się pręży, nie?
Wiesz, bo ja mówiłam Włodkowi, że ona wciągnęła brzuch i ty wciągnęłaś brzuch.
Dlatego, że on mnie tak...
Zobacz, jak ty masz wciągnięty brzuch.
Nie wciągałam! On jak mnie tak szarpnął, to ja nie mogłam się tu w ogóle ulokować, mi było ciasno.
Wszystko się rozpoczyna o 12 w południe w Bydgoszczy na Starym Rynku, gdzie się właśnie w chwili obecnej znajdujemy. Będzie wiele atrakcji dla gości. Będą stare samochody, będzie można je obejrzeć z zewnątrz, od środka również. Będzie autobus krwiodawstwa, czyli będzie można zrobić szczytny cel, szczególnie przed okresem letnim, gdzie tej krwi naprawdę brakuje. Spotykamy się, żeby pobić rekord Polski w ilości osób z zarostem. To może być zarost trzydniowy, jak i również zarost mojej długości, albo i również dłuższy. I na końcu sobie zrobimy pamiątkowe zdjęcie. O godzinie 14 spotykamy się w pubie Jack, gdzie goście będą mogli uczestniczyć w darmowych szkoleniach ze strzyżenia, zgolenia, jak i również z pielęgnacji męskiego zarostu, czyli naszej brody.
Piękny.
Piękny lokal Jack. I pozdrawiamy Huberta, właściciela. Gościem specjalnym w pubie Jack będzie bloger, osoba, która prowadzi portal Czas Dżentelmenów, Łukasz Kielba. To spotkanie może się odbyć tylko dzięki Wam, dlatego zapraszamy na wsparcie na portalu PolakPotrafi.pl.
Nie na wsparcie.
To dzięki Wam spotkanie na Starym Rynku się odbędzie. Oczywiście liczymy na to, że będziecie liczną grupą przyjezdnych, jak i również mieszkańców Bydgoszczy. Dzięki temu uda się pobić rekord. Oczywiście dla przybytych gości będą nagrody.